Jak się rozstali?
Nie, no nie, no nie to, że się rozstali. Papa, papa, <laughs> tata, tata pojechał do Hiszpanii, mama na Ukrainę i później moja mama pięć lat czy tam dziesięć na niego czekała. On coś tam, coś u niego tam się nie udawało, on musiał zmieniać na Austrię i tam trudne było.
Kombinacje.
No i tak dziesięć lat oni byli prawnie w ślubie, ale no wiadomo, nie było tam już miłości i w ogóle i nie było takiego jakiegoś też wsparcia ze strony ojca, żeby, żebyśmy pojechały do niego.
Tak. Więc teraz żyją oddzielnie jakby sobie, rozstali się.
Tak, tak, tak. Nie no, moja mama ma tam chłopaka, mój tata.
Okej, okej.
W ogóle, to w ogóle hit. Wiesz, ja się dowiedziałam, że mój tata wziął ślub przez Facebook. Że poleciał...
<laughs>
Po, pole, no, poleciał, poleciał do Afryki i wziął tam ślub i mi o tym nic nie powiedział.
Dobrze, że mamy Facebooka. Czyli też z czarną kobietą?
Tak.
Okej. No widzisz, jemu to nie pasowało, to białe wychowanie.
No i nie wiem... Nie, <laughs> nie wiem w ogóle, czy nie mam jakiejś siostry, braci z, z, z tej strony. Właśnie chciałam, no.
Może przez Facebooka się dowiesz.